Na słonecznej drodze w górach przytulisz się do miękkiego dywanu. Ramiona zadrżą w ostatnim porywie. Oddech weźmiesz już po drugiej stronie. Obrany z niedoskonałości, pozostaniesz szczerą cząstką światła. Na chłodnych polach przodków nie doczekasz się wyroku. Sam odpytasz się z listy grzechów. Rzetelne rozliczenie nakreśli nowy kierunek. Z szyi zrzucisz kamienny łańcuch. Pokornie przejdziesz po definicjach śmierci, niczym po moście rozpiętym nad otchłanią. Roztrzaskane teologie legną u stóp. Zero absolutne dotknie wszelkich wyobrażeń. Zamrozi piekło i wewnętrznego diabła. Dusza nie zazna rozproszenia. Jesteś nieskończony. Witajcie. Przed chwilą mieliście okazję zobaczyć wiersz pod tytułem Nieskończony, który pochodzi z mojej najnowszej książki Science or Fiction Supernatural. Link do miejsca, gdzie możecie nabyć książkę, znajduje się w opisie pod filmem. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zachęcam do subskrypcji kanału. Możecie to uczynić, klikając czerwony przycisk poniżej wideo. Pamiętajcie, aby również kliknąć dzwoneczek, a w nim wszystkie powiadomienia. Dzięki temu będziecie na bieżąco z treściami, które dodaję na kanale. Za tydzień w sobotę pojawi się odcinek poświęcony psychologii w szerokim tego słowa znaczeniu. Natomiast jeżeli czekacie na kolejny wideoklip, to już za 2 tygodnie w sobotę. Życzę wszystkiego dobrego, udanego weekendu i do zobaczenia przy kolejnej okazji na kanale Operuje Niebo. Cześć!